Czas na ukoronowanie turnieju, czyli finałowe starcie. Co to będzie za mecz? Ciekawe, czy im to się uda. Prosimy nie odchodzić od ekranów. Nareszcie się doczekaliśmy. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Serdecznie witamy Państwa z areny pierwszego meczu tego wielkiego finału. Spotykają się tu dwie drużyny, które ciężko pracowały, żeby dotrzeć tak daleko. Jacek, trybuny rozgrzane do czerwoności. Myślę, że czeka nas tu naprawdę wspaniały mecz.
Trochę czekaliśmy na ten finał, ale już za chwilę przed nami jego pierwsza odsłona. Mam nadzieję, że obie ekipy staną na wysokości zadania, że nie będą grały zanadto asekuracyjnie i zgotują nam tu kawał widowiska.
Pierwszy z zespołów rozpoczyna ten mecz w takim oto składzie. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Przed nami skład drugiego z zespołów. Mamy tu do czynienia z klasycznym jeden cztery cztery dwa, z tym, że jeden napastnik jest nieco cofnięty.
Tak, i stanowi taki łącznik między napadem i pomocą. Ten wyżej ustawiony ma za zadanie rozpychać się łokciami i przesuwać defensywę, a ten drugi biega w linii obrony i nie daje się łapać w pułapkę offside'ową.
A disfrutar todos de este partido.
I zaczynamy mecz na La Bombonerze. Fani głośno dają znać o swojej obecności. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Indywidualna akcja, może być ciekawie. Jednak zagrożenie skasowane, obrona zaprezentowała dobrą organizację gry. Czy to będzie dobry strzał? To była interwencja do statystyk.
Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Rzuca piłkę w pole karne. Na razie mogą odetchnąć. Teraz będzie niebezpiecznie. Wciąż może być ciekawie. Jest! Jest pierwsza w tym meczu bramka!
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Jeśli ktoś choć raz w życiu stał na bramce, to wie, że w takiej sytuacji jest się bez szans. Powiedzmy sobie to jasno, bo co można tu zrobić, kiedy się staje w obliczu dwukrotnej przewagi liczebnej?
Prowadzą zatem jeden do zera. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Dobra intuicja, jest przejęcie. Niepotrzebna strata i może być groźnie. I mamy szybko kolejne trafienie. Zespół wygrywa już różnicą dwóch goli. Czy to przypadkiem nie nokautujące uderzenie?
Brak mi słów. Naprawdę fatalny był ten błąd w obronie, który pozwolił na strzelenie bramki. Nie wolno oddawać piłki w takim groźnym miejscu. To jest przecież piłkarski elementarz. No a za niefrasobliwość trzeba płacić.
No to mamy dwa do zera. Almeida. Gigliotti. Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. A zatem strzela i uderzenie zablokowane. Dario Benedetto. Romero. Przed Boca Juniors okazja do ataku flanką. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Lozano. Gigliotti.
Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Dotarliśmy do końca pierwszej połowy na La Bombonerze. Rzućmy teraz okiem na statystyki tego zawodnika. No nie dziwne, że realizatorzy poświęcili mu uwagę.
Niewątpliwie dziś dochodzi do okazji strzeleckich z niebywałą łatwością, a co ważne, zamienia sytuację na bramki. Jeśli będzie zdobywał kolejne gole w takim tempie, będzie musiał...
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Uwaga, będzie okazja! Weszło! To jest hat-trick!
I jest powtórka. Kolejny raz umieszcza piłkę w siatce. Robi to dziś z ogromną łatwością. W pełni zasłużony hat-trick, którym udowadnia swoją wyśmienitą dyspozycję strzelecką. Aż miło patrzeć.
I mamy obecnie trzy do zera. Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. Fernandez. I mamy próbę z dystansu. Jest blok. Akcja przerwana. Złe było to podanie. Romero może dobrze dograć. Pokazują się na pozycjach. Przewidział to zagranie. Pewnie chwyta piłkę. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Oddają piłkę. I teraz centra w pole karne. Ależ pudło! Trudno uwierzyć, że da się nie strzelić z takiej pozycji.
To prawda, ale chyba dla wszystkich było oczywiste, że sędzia odgwiżdże w tej sytuacji spalonego.
Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Gol, proszę Państwa! Mamy tutaj gola!
Realizator pokazuje nam powtórkę tego gola. Banalna okazja, ale trzeba mieć odrobinę instynktu strzeleckiego, żeby w ogóle znaleźć się w takiej sytuacji.
Mamy więc trzy do jednego. Fernandez. Spokojnie budują tę akcję, wręcz z chirurgiczną dokładnością. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Gigliotti. Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. I zawodnicy Boca mogą teraz pociągnąć skrzydłem. Uwaga, okazja! Broni to! Niesamowita parada! I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Kolejna bramka! Z dużą łatwością powiększają teraz przewagę do trzech goli. Wydaje się, że emocje na dzisiaj nam się skończyły. Zdecydowane jest to prowadzenie i raczej zupełnie niezagrożone, bo to już końcówka spotkania.
Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Dwie minuty doliczonego czasu, by jeszcze przycisnąć i ewentualnie... Jest za linią obrony, uwaga! Proszę Państwa, kolejna bramka! Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. A gdy piłka trafiła do celu, pozostało już tylko wykończyć akcję zespołu. Tak to się robi.
Tu już się nic nie zmieni. Sędzia kończy spotkanie. Zwycięstwo drużyny gospodarzy.
W dzisiejszym meczu drużyna udowodniła swoją wyższość. Po prostu wyglądała dużo lepiej w ofensywie. Cóż, pewne i zasłużone zwycięstwo.